Poszło, no to będzie osiemdziesiąty odcinek.
Aha, osiemdziesiąty, tak, osiemdziesiąty, taki okrąglutki. E, no i co?
A już zaczynasz wchodzić w rolę.
No, tak, tak, no, od razu się przywitamy i jadę dalej z tematem, nie?
Tak, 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 tak.
No, witamy, siemano wszystkim, z tej strony Chester i Pino.
No.
Witamy w kolejnym odcinku jubileuszowym, osiemdziesiątym podcastu Cebula.
Siema.
Zapraszamy do słuchania. No, no i tak, Pino, tak jak zacząłem Ci opowiadać właśnie o, te, o tym wywiadzie właśnie Piersa Morgana z Andrew Tate'em, no i tam padło takie coś, że Piers Morgan zarzucił <clears throat> Andrew Tate'owi, że, że po prostu on rozsyła fake newsy. Tate się oburzył na to, powiedział, że no, pomylił po prostu imigrantów, bo on tam powie- napisał post na Twitterze, że właśnie tam był jakiś nielegalny imigrant, który zadźgał tą trójkę tych dziewczynek w Southport. A się okazało, że ten, że ten człowiek został urodzony w Cardiff w Walii, no nie? No i tu była dyskusja, czy jeżeli ktoś się urodzi we Walii, no to jest Walijczykiem, a ktoś się urodzi w Polsce, to jest Polakiem, czy raczej chodzi o to, czy, z jakiego pochodzenia jesteś, nie? Czy rodzice są. No i się wywiązała dyskusja, co nie?
Znaczy, ja tutaj tylko tak dodam od siebie, wiesz, mnie się wydaje, że to jest tak, że jeżeli na przykład wcześniej było ważne, w momencie kiedy ci ludzie przyjeżdżali do kraju, było ważne, skąd pochodzisz, że jesteś imigrantem, tak w drugim pokoleniu już nie jest ważne tak bardzo, że się urodziłeś w danym kraju, tylko ważne jest, widzisz, ludzie zaczynają już szukać, no dobrze, ale skąd byli rodzice, nie? Jaki jest kolor skóry na przykład, jakie jest pochodzenie, nie? No i, i, i wiesz, o kolorze skóry, skóry może się tak nie mówi, ale, ale każdy to chce też wiedzieć, nie? Więc
No i ja uważam, że dobrze, że chcą wiedzieć ludzie, bo jak widać, yy, no,
tak, ale dlatego moim zdaniem to jest ważne, że skoro ci ludzie się nie asymilują i sami są odrębną grupą, nie chcą być w tym społeczeństwie, chcą być odrębną grupą, to y, też powinniśmy ich tak postrzegać, czyli po prostu mówić, dobra, ale oni są tam, nie wiem, y, Irakijczykami na przykład, y, czy Afgańczykami, powiedzmy w, nie wiem, w Belfaście, czy, czy tam gdzieś, wiesz, w Danii, czy coś i, i tyle.
no właśnie. No i ja tutaj się na przykład zgadzam z tym, że tutaj pochodzenie jednak jakieś znaczenie ma i ten zgrzyt kulturowy, no bo po prostu no ci, te osoby się nie asymilują, tak jak ty powiedziałeś. Ja na Twitterze miałem za, taką zaciętą dyskusję z jednym z idiotów twitterowych, który napisał, że y, tu imigrant, który jest legalnie, bo jego rodzice są legalnie, przebywają na terenie Wielkiej Brytanii, No i że ludzie się do tego, wiesz, przysrali, że to jest właśnie jakiś tam pochodzenia tam innego, co nie?
O!
No, no, a ja mu napisałem, po prostu odpisałem, że jesteś idiotą, kurwa, człowieku, bo to tym bardziej jest gorzej dla tej osoby, która jest drugim lub trzecim pokoleniem imigrantów, która się zachowuje w ten sposób, tak? Czyli ty, ja rozumiem strach przed nielegalnymi imigrantami, ale kurwa tutaj jest gorsza sprawa, bo to są ludzie, którzy od dekad mieszkają i mają dzieci i te dzieci dalej po, powielają ich kurwa ideologię i sposób myślenia, no nie? Czyli taki, tak,
Tak, dokładnie. Oni chcą po prostu sobie wprowadzić na przykład Afrykę w Europie, nie?
no tak,
Czyli, czyli ten sam, ten sam syf chcą mieć, tylko z wykorzystywaniem, yy, że tak powiem, tubylców, tak?
ekonomii białych ludzi, tak, ekonomii białych ludzi, Europejczyków, co nie?
Tak, dokładnie. No.
I za to na przykład będziesz karany, że coś takiego wygłaszasz, bo już teraz jest zajebista nagonka w Wielkiej Brytanii na y, ludzi prawicowych, wiesz? To już o tym ostatnio rozmawialiśmy, że jest, y, już są za, już są aresztowania.
Mhm.
Na przykład koleś, który...
No dobrze, no i ten Andrew Tate co? On miał właśnie, yy, głównie tutaj Piers mu to zarzucił, no nie? Że, że on tam popełnił błąd, tak, że nazwał go imigrantem, a on się tam urodził.
Tak, że fake news. Mhm.
Tylko że widzisz, yy, to w takim razie może trzeba nowy termin wymyślić albo coś po prostu jakoś inaczej, wiesz, formułować zwięźle, żeby każdy wiedział, o co chodzi, że to jest człowiek, który być może się urodził w tym kraju, ale przecież jak popatrzysz na przykład na takie amerykańskie <laughs> często dane, no to o przestępczości, no to widać, kto te przestępstwa popełnia, nie? I po prostu jakoś po prostu tych ludzi nazywać, nie? Tak jak no w Stanach faktycznie mają coś takiego jak to neighbors, ale neighbors y, też jest już problematyczne, nie?
No tak, no tak.
<laughs> Przez chwilę było ok, obchodziło cenzurę, natomiast teraz już jak powiesz neighbors, to możesz wyłapać na ulicy po prostu, nie?
No tak. No, no widzisz, bo to jest takie, tutaj tak zmierzamy do takiego momentu, że za niedługo nie będzie można mówić po prostu wprost, tylko trzeba będzie, tak jak ty mówisz, wymyślać nowe słowa, które przez chwilę będą aktualne, później znowu będą banowane, tak? No i tutaj wielka wolność, wolność słowa i tak dalej dla tych z całej tej kultury woke, ale dla zwykłych ludzi, no to już tam kurwa se nie powiesz za dużo, nie? Bo jak se powiesz, albo napiszesz posta na Facebooku, gościu dostał półtorej roku za to, że napisał rasistowski komentarz na Facebooku w Wielkiej Brytanii. I to nawet...
No a czy to nie powinno być przypadkiem tak, że skoro mamy tą wolność, to każdy może wypowiedzieć się na ten temat, jaki chce i tak w sposób, w który chce? Bo wiesz, no bo oczywiście tam jest później adnotacja taka z gwiazdeczką, że y, możesz to robić, ale bez urażania kogoś i tak dalej. No dobrze, ale jeżeli ktoś uraża mnie jako białego mężczyznę, to chyba też nie może tego robić, nie?
Ale kurwa, Pino.
A tu się okazuje, że w drugą stronę to nie działa i właśnie tutaj Andrew Tate fajnie on, wiesz, też, też ma jakby mm, Będąc z Anglii, żyjąc y, tam, gdzie żyje, gdzie on żyje, przypomnij mi, y, Rumunii właśnie, y, no to i mając jeszcze dziecko właśnie z Włoszką, tak?
W Rumunii, w Rumunii. Tak, z Włoszką. Mhm.
Tak, no, no to właśnie, no to, no to tutaj jest, wiesz, już całkiem też pomieszane i wydaje mi się, że jeżeli taki człowiek używa takich bezpośrednich y, zwrotów, no to akurat on może, tak? Bo jeżeli on to robi, to myślę, że każdy może, bo on jakby ma osadzon- jest osadzony w tej takiej wielokulturowości, nie? Bo mają na co dzień po prostu. Jeżeli tacy ludzie normalnie o tym mówią, czemu nie może reszta mówić? To jest coś jak z tym słowem właśnie na N yy, w Stanach, nie?
No, no tak. Tak, tak. No i tutaj właśnie jeszcze kolejna kwestia jest, bo właśnie ludzie za takie y, niby rasistowskie komentarze lub hej- hejterskie dostają wyroki, <clears throat> a koleś, y, imigrant oczywiście, y, ciemnej karnacji, który za, tam y, y, zrobił brzydką rzecz na kobiecie, czyli ją zg... Mm, wiadomo, nie można tego powiedzieć, y, i ją zabił, dostał sto osiemdziesiąt godzin robót y, publicznych, tak, społecznych. A kolesie, którzy sprzedawali ulotki, żeby zachęcać do protestów, i koleś, który napisał jakiś tam post na Facebooku, dostali po ponad kurwa rok y, bezwzględnego więzienia za mowę nienawiści.
No, dokładnie, czyli po prostu trzeba patrzeć na to, co robią, bo, bo to tylko to ma znaczenie, a to, co tam mówią sobie oficjalnie, czy to, wiesz, w jaki sposób prawo powinno to traktować, to nie jest nic ważne. Ważne jest tylko to, co kto robi, no nie? I tylko, tylko na podstawie te, tych właśnie działań tych ludzi można sobie wnioskować, co oni tak naprawdę chcą. A moim zdaniem oni chcą, żeby się to tak wymieszało, że skoro Europa, że tak powiem, nie rodzi ludzi, to żeby po prostu utrzymać tutaj jakąkolwiek ludność, no to wiesz, no ci ludzie, jeżeli to będzie już drugie, trzecie, czwarte pokolenie, oni będą też myśleć w inny sposób o sobie, oni będą wiedzieć w pewnym momencie, dojdzie do takiego momentu, ja tak uważam przynajmniej, będą wiedzieć, że muszą się ruszyć do pracy, bo ze socjalu to tego nowego Mercedesa nie będzie.
Nie, nie, tutaj będzie, tutaj będzie kwestia taka, że jeżeli tych takich inteligentnych ludzi, których teraz się szkaluje, mówiąc, że jest ktoś prawicowcem i to jest obraza, rozumiesz to? To jest obrażanie ludzi, na które się rząd godzi, czyli w wiadomościach wszędzie, w gazetach piszą, że far right people, nie? Czyli skrajna prawica, to jest jako, stosowane jako obelga w mediach wszędzie i ci ludzie, normalni ludzie pracujący, którzy normalnie pracują, żyją i chcą po prostu walczyć o swój, o swój tak jakby status życia i swój kraj, przez rząd i media rządowe są nazywani po prostu, przezywani są od skrajnych prawicowców, no nie?
A z drugiej strony ty nie możesz powiedzieć nic na olimpiadę i tak dalej, co nie? A, no i w ogóle ja dzisiaj oglądałem na Twitterze, tak zrobię off-topic trochę, <laughs> oglądałem zawody breakdance'a na olimpiadzie, nie? I, i weszło coś nieokreślone bliżej y, biologicznie ani chemicznie i zaczęło się tam tarzać po tej ziemi i stał, i stał gościu, który, który właśnie fajny dał pokaz i patrzy na to, aż się obrócił plecami do tej osoby, nie?
O, no.
I już jest wielkie oburzenie, czemu on nie patrzy na ten taniec tego, z tej kultury woke, nie? A to było po prostu nie breakdance, tylko tańczenie po prostu, pląsanie po ziemi jak robak taki chory jeszcze na, nie wiem, na kurwa coś, nie?
E, no ale zauważ, że czasami jak właśnie breakdance tańczą, czy coś, y, zwłaszcza tak zespołowo, nie? Jak mają te walki, to jest coś takiego, że jeden się na przykład odwróci coś tam, albo udaje, że patrzy ponad niego, czy coś. Wiesz, oni mają te takie gestykulacje, więc czemu obrażać się tutaj?
Tak, tak, ale nie, on zniesmaczony, stał prosto, tak, obrócił się plecami i w ogóle z taką niesmaczoną twarzą w ogóle nie chciał tego występu oglądać, co nie? No i ja się nie dziwię, bo ja to wyłączyłem po dziesięciu sekundach. No i tutaj daję oświadczenie publiczne, że na następną olimpiadę ja się wybieram. Nie wiem w jakiej dyscyplinie, <laughs> nie wiem w jakiej kategorii, ale ja sobie to wymyślę wtedy. <laughs> I jeszcze kurwa będzie tak, że im tak narobię bullshitu w głowie, że jeszcze dostanę złoty medal, bo powiem, że jestem afgańską, y, afgańską y, lesbijką y, z prawicowymi poglądami lewicowymi i kurwa im tak zamieszam makaron w głowie, że wygram za samo moje oświadczenie.
Mm.
Bo jak widać na tej olimpiadzie <laughs> umiejętności się nie liczą wcale, nie?
O, dokładnie. No, powiem ci tak, yy, dla mnie, <laughs> dla mnie im więcej jest takich przypadków na olimpiadzie, tym bardziej myślę, że, znaczy nie tylko na olimpiadzie, tylko w ogóle im więcej jest takich przypadków, tym bardziej one jakby zaniżają rangę danego wydarzenia, tak?
<laughs>
I, i czy to jest olimpiada, czy to jest jakiś, nie wiem, gdyby to nawet był jakiś protest yy, taki dotyczący czegoś ważnego i ktoś tam wchodzi i zaczyna sobie pląsać, nie umiejąc nic, pokazując cokolwiek, wiesz, jakiś niech to nazwą performance, jakkolwiek niech to nazwą. Yy, moim zdaniem to zaniża po prostu rangę tego, co się tam dzieje. No, naucz się czegoś konkretnego i to pokaż, nie? No, wiadomo, mówić sobie możesz co chcesz, ale no, zabierasz czas antenowy, gdzie inni na przykład muszą płacić za reklamę czy coś, a oni reklamują swój, swoje dziwne podejście do życia, do świata, do ludzi, do wszystkiego. Reklamują sobie w ten sposób, jakby, nie wiem, musieli to robić, nie? Dla mnie to jest, nie.
No, także tutaj ci akurat pokazuję, jak wyglądał ten występ. Sam oceń.
O, okej, tutaj Chester mi pokazuje jakby zrzutę, film.
Tak.
Co ty mi pokazujesz w zasadzie?
No, z Twittera.
Okej, no widzę jego ekran po prostu, tak?
<laughs>
Z Twittera gdzieś tam jak ktoś to nagrał.
No nie wiem. No tutaj nie ma czego oglądać.
<laughs> Ale jakie jury jest naprawdę? Jury, dziesięć osób, wszyscy tam klaszczą, patrz jak tam ludzie klaszczą z tyłu i to starsi ludzie.
Mhm.
O Jezu. No i to tak właśnie widzisz, no i to taka olimpiada piękna.
No, to...
Nie. Damy li- ja do tego, ja do tego...
Dobra, wiesz, weź, weź to wyłącz, nasi, nasi widzowie i tak tego nie widzą, a ja nie mam ochoty tego oglądać, nie?
<laughs>
Zwłaszcza, że tutaj mam kolegę, który właśnie dawniej dosyć często jeździł na zawody w breaku i, i do tej pory gdzieś tam czasami coś jeszcze sobie zrobi, jak się rozgrzeje, no to <laughs> jestem ciekaw właśnie jego zdania, co on by powiedział, no ale przypuszczam, no znam go już chwilę i wiem, co by powiedział, no że tych ludzi popierdoliło, co to ma być w ogóle, nie?
No, to nawet koło breakdance'a.
Przecież tam nie było ani jednej figury, która miała wyglądać y, normalnie, no.
<laughs> No, no, no właśnie dlatego mówię, że to, ale samo to pokazuje, na, jaka jest ranga tej, tej olimpiady, że ludzie oglądają wycinki na Twitterze, na Instagramie, na YouTubie, gdziekolwiek na TikToku, a nikt nie ogląda na żywo tej olimpiady.
Tak, wiesz, z jakimś, z jakąś umiejętnością.
No i to jest wyznacznik tego,
Wiesz co, w momencie, kiedy to nagrywamy, nie wiem jeszcze na przykład, co zdobędzie Julia Szeremeta. Mam nadzieję, że nie, przekrę- nie przekręciłem ani imienia, ani nazwiska. Jest to dwudziestolatka z Polski, która no, walczy w boksie kobiecym. I na moment nagrywania, a jest to sobota, ma walczyć właśnie o złoto. Jeżeli wygra, będzie miała złoto, jeżeli nie, ma mieć srebro. Powiem ci, że jak oglądałem jej poprzednią walkę, co prawda nie w całości, ale, ale znaczną część, no naprawdę, naprawdę, jeżeli ona by to wygrała, to super, bo w boksie od dosyć dawna nie było żadnego medalu.
tak, ani sukcesów, no.
A gdybyśmy mieli jeszcze złoto, tak, tak, no to by było super. Tym bardziej, że no dwadzieścia lat, powiem ci, jest, to jest taki wiek, gdzie ona jeszcze może z dwie, trzy olimpiady zaliczyć w, do, w dobrym po prostu, wiesz, wydaniu, no nie?
No tak, a co myślisz o polskich siatkarzach?
Nie mam zdania, nie wiem, ponieważ nie interesuję się na tyle olimpiadą, żebym miał zdanie we wszystkim. A akurat Julię oglądałem i, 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 i uważam, że no, jestem zainteresowany tym, jak to, jak to się dzisiaj odbędzie, tak. Tym bardziej, że ona za bardzo nie zna swoich przeciwniczek. O, to też było ciekawe, że ona nie ogląda za dużo, jak walczą. Po prostu wychodzi na ring i ma zrobić swoje. Powiedziała, że jasno, jasno powiedziała, że przyjechała po złoto.
No i pięknie. Z takim nastawieniem czy tak.
No i z takim nastawieniem, jakie ma, to ona może realnie przez te dwa dni odpoczynku może odpocząć, a nie myśleć nad technikami, nad tym, jak zacząć tą walkę i jak tam, na, na co, wiesz, przeciwniczka będzie poddatna, gdzie trzeba zachować jakąś wzmożoną czujność. No, nie myśli o tym, wiadomo, że to, to może być później powodem jakiegoś problemu gdzieś, gdzieś wyżej, ale no Jeżeli jest w formie, to myślę, że sobie tutaj poradzi. Trzymam kciuki mocno.
No i spoko. Tak, tak. Kibicujemy akurat. No i tutaj takie, takie akcenty mi się podobają, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent tej całej otoczki nie. Więc tutaj ja kibicuję, ale i tak niestety nie będę oglądać. No, <clears throat> nie mam ochoty tego wspierać w żaden sposób. Sukcesy i złote medale są jednak wyznacznikiem prestiżu, mimo wszystko jeszcze, ale już według mnie to za kilka lat będzie marginalny, marginalna po prostu y, jakieś wydarzenie y, popkulturowe bardziej, tak samo jak się stało z Eurowizją, nie?
No właśnie i tutaj, tak jak mi pokazałeś tego breaka, to pierwsze, mo- pierwsze moje właśnie takie skojarzenie to było właśnie o Boże, co się stało z tą olimpiadą, to wygląda jak Eurowizja, nie?
No. <laughs> Eurowizja.
Jest gdzieś taki, jest poziom cringe'u, jest poziom takiego udawania po prostu zawieszony tak wysoko w tym, no, że ciężko mi to jest porównać do czego innego, po prostu jednym słowem Eurowizja.
<laughs> Tak. No i tyle właśnie z tymi Igrzyskami Olimpijskimi Pino i tak samo z tym wywiadem u Tate'a. Tam jeszcze padło więcej, więcej ciekawych stwierdzeń, więc no, ja polecam, jeżeli ktoś jest w miarę biegły lub sobie włączy napisy i jest w stanie to ogarnąć, o czym mówią panowie, no to polecam po prostu ten wywiad.
Tak, ponieważ to jest anglojęzyczne, tak? Yy, nagranie.
Mhm, tak.
Mhm. Okej, z tej strony na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Mówił do was Pino i Chester. Hej.
Hejka.